Paweł Królikowski od kilku lat walczył z nowotworem. Odszedł nad ranem dwudziestego siódmego lutego, w otoczeniu rodziny.
Miał pięćdziesiąt osiem lat. Aktor filmowy, telewizyjny i teatralny spoczął w Alei Zasłużonych na Powązkach Wojskowych w Warszawie.
Uroczystości pogrzebowe artysty rozpoczęły się o jedenastą w kościele P W.
Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i Świętego Józefa Paweł Królikowski trafił do szpitala kilka dni przed świętami Bożego Narodzenia.
W szpitalu przeleżał dwa miesiące. Przy jego łóżku czuwali najbliżsi.
Wcześniej, mimo że nie czuł się najlepiej, niemal cały czas był aktywny zawodowo.
Jesienią brał jeszcze udział w nagraniach do programu Twoja twarz brzmi znajomo, gdzie od dwa tysiące czternastego roku był jurorem.
Poza tym dołączył niedawno do serialu W rytmie serca. Kiedy jednak trafił do szpitala, musiał wycofać się z życia zawodowego.
Aktor odszedł w czwartek, dwudziestego siódmego lutego. Od pewnego czasu był w śpiączce farmakologicznej.
Przy aktorze do końca była najbliższa rodzina, rodzina i przyjaciele aktora przemówili podczas uroczystości pogrzebowych, które odbyły się w kościele P W.
Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i Świętego Józefa. Mowy na pogrzebie.
Ksiądz odprawiający mszę świętą poruszył swoją mową rodzinę i przyjaciół aktora, którzy zgromadzili się w kościele.
Jaki to wszystko ma sens, po ludzku nie rozumiemy. Człowiek, który mógł jeszcze żyć, tworzyć.
Nie wierzę, że Bóg tak chce, wierzę jednak, że Bóg zbawi Pawła, powiedział z ambony duchowny.
Następnie zwrócił się do dzieci Pawła Królikowskiego. Kropka myślnik. Paweł przeminął, już go nie ma, nie wróci, odszedł do wieczności.
Już go nie zobaczymy i nie usłyszymy jego głosu, nie rzucimy się w objęcia, żeby sobie przebaczyć.
To boli, zauważył kapłan. W kościele przemówiła również Julia Królikowska, dwadzieścia jeden litrów.
Córka aktora. Kropka myślnik. Dziękuję za świat pojęć, który z nami stworzyłeś. Świat pachniał porzeczkami i czereśniami, a czasami starym silnikiem.
Powiedziała Julia, odnosząc się do pasji, jaką jej ojciec miał do motoryzacji.
Głos zabrał także Rafał Królikowski, pięćdziesiąt trzy litry, brat Pawła. Kropka myślnik. Gdyby nie ty, nie byłoby mnie.
Całe swoje życie miałem starszego brata. Mogłem podglądać, jak wygląda pierwsza randka, podkraść papierosa ekstra mocnego.
Płynąc po wzburzonym morzu, czasami sam wywoływałeś sztormy, aby dotrzeć do nowych lądów.
I umiałeś przekonywać, czarować. Może byłeś czarodziejem? Wiem, że byłeś naszym drogowskazem, bohaterem fajnym, bo ludzkim, z błędami.
Żegna cię nasz królicza rodzina. Cześć kochany bracie, jak zwykle poszedłeś inną, zaskakującą drogą, opowiadał przejęty Rafał Królikowski.
W kościele przemówił także Antoni Królikowski, trzydzieści jeden litrów, który ledwo wygłosił mowę, przez łzy.
Kropka myślnik. Pokazałeś nam, jak piękny jest świat i że nie ma rzeczy niemożliwych.
Nigdy nie pokazywałeś, jak grać, ale pokazałeś, jak żyć. Sam doczekałeś wnuka.
Na pewno zostaniesz idolem Józka. Dla nas będziesz bohaterem na zawsze, podsumował syn zmarłego aktora.